Droga duszo światła, dziś anioły przychodzą do ciebie z głębokim i pełnym miłości przesłaniem. Proszą cię, abyś na chwilę zwolniła, wzięła głęboki oddech i pozwoliła boskiej obecności ogarnąć twoje serce. Jest powód, dla którego tu przybyłaś. Nic nie dzieje się przypadkiem, a przesłanie, które anioły przynoszą dzisiaj, jest bezpośrednim potwierdzeniem, że Bóg już zaczął działać na twoją korzyść. Aniołowie widzą to, czego ty nie widzisz. Cicho towarzyszą twoim dniom, będąc świadkami twoich zmagań, twoich łez, a nawet tych chwil, w których zastanawiałaś się, czy jest jeszcze nadzieja. Ale teraz, w tej właśnie chwili, delikatnie szepczą ci do ucha, wszystko się zmienia. Być może jeszcze tego nie dostrzegasz, ale mechanizmy boskości już działają. Słuchając tych słów, pozwól sobie poczuć. Poczuj komfort, spokój i pewność, że coś większego działa dla twojego dobra. Wiara jest kanałem, który łączy niewidzialne z możliwym, a anioły pragną na nowo rozpalić w tobie tę wiarę. Są tu, by przypomnieć ci, że żadna modlitwa nie jest zmarnowana, ani żadna łza nie jest ignorowana przez Boga. Nadszedł czas działania, a Bóg już rozpoczął proces błogosławienia w twoim życiu. Każdy szczegół, każdy zbieg okoliczności, każdy znak, który zauważyłeś, nic z tego nie jest dziełem przypadku. To niebo daje ci znać, że twoja odpowiedź nadchodzi. To czas, by na nowo uwierzyć, otworzyć serce i przyjąć obietnice, które przygotowała dla ciebie boskość. Pozostań więc tutaj, poddany i pełen ufności. Anioły mają coś wspaniałego do objawienia, a kiedy pozwolisz sobie wsłuchać się, zrozumiesz, że cały wszechświat sprzysięga się dla twojego dobra. Aniołowie przybywają z nieba, niosąc przesłanie miłości i troski. Są posłańcami Stwórcy, istotami światła, które poruszają się między tym, co widzialne, a tym, co niewidzialne, przynosząc znaki i odpowiedzi sercom wołającym o nadzieję. Dziś zwracają się szczególnie do ciebie, który czekałeś na zmianę, znak, potwierdzenie, że Bóg nie zapomniał o twoich modlitwach. Być może ostatnio czułeś się zmęczony, przytłoczony cichymi walkami, których nikt inny nie rozumie. Być może zrobiłeś wszystko, co w twojej mocy, a mimo to rezultaty zdawały się nie nadchodzić. W takich chwilach łatwo uwierzyć, że niebo milczy. Ale aniołowie chcą, żebyś wiedział, że cisza Boga nigdy nie oznacza nieobecności. To przygotowanie. Każda twoja łza została zebrana przez aniołów. Każda modlitwa, która wyszła z twoich ust, została wysłuchana i wysłana do boskiej obecności. Czas oczekiwania nie poszedł na marne. W tym czasie Bóg działał w sposób, którego twoje oczy nie mogły dostrzec, wytyczając ścieżki, przygotowując ludzi, otwierając drzwi, których jeszcze nie zauważyłeś. Teraz niebo wysyła znak, a ten film jest jego częścią.
Kiedy go znalazłeś, nie był to przypadek. To był subtelny dotyk aniołów, którzy cię tu prowadzą, aby potwierdzić, że boski ruch już się rozpoczął. Duchowa energia wokół ciebie się transformuje i wkrótce poczujesz odbicia tej zmiany w różnych obszarach swojego życia. Aniołowie proszą cię, abyś otworzył się na ten nowy etap. Wszechświat reaguje na wibracje twojego serca, a kiedy dostroisz się do wiary, strach straci swoją moc. Uwierz, nic, z czym się zmierzyłeś, nie pójdzie na marne. Każde wyzwanie miało na celu wzmocnienie twojej duszy i uczynienie cię zdolnym do przyjęcia nadchodzących błogosławieństw. Przypominają ci również, że boskie znaki nie zawsze pojawiają się w wielkim stylu. Czasami prosty gest, zdanie, które głęboko cię porusza, nagłe uczucie spokoju. Wszystko to może być sposobem na potwierdzenie przez Boga: już zacząłem działać. Dlatego aniołowie proszą cię, abyś był uważny, otwarty i wrażliwy na boską obecność. Czas zacząć od nowa jest teraz. Dzisiejsze niebiańskie przesłanie nie jest odległą obietnicą, ale żywym potwierdzeniem, że sprawy już układają się na twoją korzyść. Weź głęboki oddech, pozwól sobie poczuć i przygotuj się na usłyszenie tego, co niebo chce ci objawić. Aniołowie mówią, że jesteś głęboko kochany. Nawet gdy świat wydaje się obojętny, nawet gdy odpowiedzi nadchodzą powoli, nawet gdy twoje siły zdają się słabnąć, boska miłość pozostaje niezachwiana, wspierając każdy twój krok. Niebo zna twoje serce i jest świadome zmagań, które w milczeniu znosiłeś. Każda chwila zwątpienia, każda noc, gdy modliłeś się o znak, została starannie przyjęta przez niebiańskie ręce. Aniołowie przynoszą ważne objawienie. Bóg już zaczął działać na twoją korzyść. To, co kiedyś wydawało się nieruchome, co wydawało się odległe, teraz się porusza. Otwiera się przed tobą nowy cykl, a duchowe energie schodzą się, aby boski plan mógł w pełni zamanifestować się w twoim życiu. Być może jeszcze nie dostrzegasz zewnętrznych zmian, ale aniołowie zapewniają, że proces już się rozpoczął. Jest jak ziarno zasiane pod ziemią, zanim jeszcze wykiełkuje, jest już żywe, rośnie cicho, przygotowuje się do rozkwitu. Takie jest działanie Boga, ciche, a jednak subtelne, stały i doskonały. Aniołowie proszą cię, abyś zaufał temu procesowi. Opóźnienia nie oznaczają zapomnienia, oznaczają udoskonalenie. Bóg przygotowuje nie tylko ścieżkę, ale także ciebie, abyś mógł mądrze przyjąć wszystko, co ma nadejść. Czasami pewne drzwi muszą się zamknąć, ludzie muszą odejść, sytuacje muszą się zakończyć, nie jako kara, ale dla ochrony. To, co teraz kształtuje się, jest większe niż sobie wyobrażasz. Nadchodzą błogosławieństwa, które wymagają przestrzeni, a wszechświat reorganizuje się, aby zrobić miejsce. Aniołowie mówią, to, co straciłeś, nie było końcem, lecz początkiem czegoś o wiele wyższego. Przypominają ci również, że Bóg nigdy nie pozostawia wiernego serca bez nagrody. Wszystko, co ofiarowałeś z miłości, nawet jeśli nie zostało to docenione, wraca w łasce. Energia, którą rozsiewasz, słowa życzliwości, którymi się dzielisz, ciche gesty pomocy, wszystko to powraca zwielokrotnione. Nadszedł czas żniw. Aniołowie proszą cię, abyś zajrzał w głąb siebie i uświadomił sobie, jak bardzo wzrosłeś. Ból, który kiedyś cię paraliżował, teraz cię wzmocnił. Czekanie, które wydawało się zbyt długie, nauczyło cię ufać. Wiara, która wydawała się niewielka, jest teraz twoją największą siłą. Bóg docenia twój wysiłek. Odpowiedź, o którą prosiłeś, nadchodzi i nadejdzie w sposób, który potwierdzi, że boska miłość nigdy nie zawodzi. Aniołowie mówią, że w nadchodzących dniach zaczną pojawiać się znaki. Znaczące zbiegi okoliczności, uderzające sny, nieoczekiwane spotkania, uczucia spokoju, które nadejdą znikąd. Będą to przypomnienia z nieba, że cud już się dokonuje. Nie zostałeś zapomniany. Żadna z twoich modlitw nie pozostała bez odpowiedzi. To, co przygotowywano za kulisami, zaczyna się teraz objawiać. A aniołowie zachęcają cię, abyś czuwał, ponieważ dobro, którego tak bardzo pragnąłeś, już nadchodzi. Mówią również o tym, jak ważne jest uwolnienie się od przeszłości. Przebaczenie to potężny klucz duchowy, nie tylko do uwolnienia innych, ale także do uwolnienia siebie. Chowanie uraz jest jak dźwiganie ciężarów, które opóźniają twój lot. Anioły chcą, abyś pamiętał, że przebaczając, na nowo jednoczysz się z wibracją boskiej miłości. Od dziś, kiedykolwiek poczujesz zwątpienie lub strach, powtarzaj w myślach: Bóg już zaczął działać. To stwierdzenie jest energetycznym portalem, duchowym hasłem, które ponownie łączy cię z wiarą. Pomaga ci zachować równowagę, nawet gdy okoliczności nie pokazują jeszcze ostatecznego rezultatu. Aniołowie mówią, że nie trzeba widzieć, aby uwierzyć, trzeba wierzyć, aby zobaczyć. Wiara jest silnikiem, który przyspiesza manifestację. Kiedy wierzysz, nawet bez dowodów, wszechświat rozumie, że ufasz i wtedy wszystko zaczyna się układać. A jeśli zastanawiasz się, dlaczego to trwało tak długo, wiedz, że istnieją czasy duchowe różniące się od czasów ludzkich. Podczas gdy prosiłeś o pośpiech, Bóg prosił o cierpliwość. Podczas gdy chciałeś skrótu, On przygotował całą drogę. Opóźnienie nie było negatywne, było boskie. Był to czas niezbędny, aby wszystkie części idealnie do siebie pasowały. Teraz aniołowie ogłaszają, nadszedł czas działania. Błogosławieństwa zaczynają się pojawiać. Właściwi ludzie pojawią się na twojej drodze. Okazje, które wydawały się stracone, odrodzą się. Drzwi, które kiedyś były zamknięte, otworzą się naturalnie. Nie będzie potrzeby niczego na siłę. To, co twoje, znajdzie cię. Aniołowie zachęcają cię również do rozejrzenia się wokół i dostrzeżenia, jak boska miłość przejawia się w szczegółach. Czyjś uśmiech, śpiew ptaka, niespodziewany uścisk, myśl o pokoju – wszystko to jest znakiem obecności Boga w twoim życiu. Mówią, że prawdziwa wiara to nie brak wątpliwości, ale decyzja, by nadal wierzyć, nawet pośród nich. Kiedy trwasz mocno, niebo docenia twoją wytrwałość i pomnaża twoje błogosławieństwa. Jeśli czekałeś na konkretną odpowiedź, czy to pracę, uzdrowienie, pojednanie, czy wskazówki, wiedz, że boski przepływ się porusza. A pierwszym znakiem tego jest to przesłanie. W języku duchowym nie ma przypadków. Fakt, że słyszysz te słowa, oznacza, że aniołowie wybrali cię, by otrzymać to potwierdzenie. Wibracja twojej wiary tworzy nowe rzeczywistości. Przyciągasz rozwiązania, ścieżki, uzdrowienia i możliwości. Energia miłości zastępuje energię niedostatku. Strach przekształca się w pewność siebie. Aniołowie przypominają ci, że nic, co prawnie ci się należy, nie może zostać ci odebrane. Żadna siła przeciwna nie jest potężniejsza niż Boży plan. I nawet jeśli wróg próbuje opóźnić lub zamącić, nie ma mocy, by zapobiec temu, co zostało ustalone w niebie. Bóg przywraca to, co wydawało się utracone. To, co zostało skradzione, czy to czas, spokój, relacje czy zasoby, zostanie przywrócone w pomnożonej formie. Cykl niedostatku dobiega końca, a nowy cykl duchowej i materialnej obfitości zaczyna się otwierać. Aniołowie proszą, abyś zachował wdzięczność w swoim sercu, ponieważ wdzięczność jest kluczem do podtrzymania przepływu błogosławieństw. Aktywny. Dziękuj, zanim jeszcze zobaczysz rezultat. Dziękuj, bo ufasz. Dziękuj, bo to już się dzieje. Mówią, jesteś w centrum cudu, który się dokonuje. Nawet jeśli twoje oczy jeszcze tego nie widzą, twój duch już to czuje. Energia Boga zmierza w twoim kierunku i nic nie może powstrzymać spełnienia się tego, co zostało obiecane. Teraz, słuchając tego przesłania, pozwól sobie poczuć niebiańską miłość wokół siebie. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i wyobraź sobie złote światło otulające całą twoją istotę. To światło jest znakiem obecności aniołów, potwierdzającym, że boski plan jest aktywny. To, co kiedyś było wątpliwością, staje się pewnością. To, co kiedyś było strachem, przemienia się w wiarę. To, co kiedyś czekało, staje się spełnieniem. Bóg już zaczął działać, a ty jesteś tego żywym dowodem.
Aniołowie proszą teraz, abyś pozostał z przebudzonym sercem, ponieważ to, co ma zostać objawione, jest głęboko przemieniające. Mówią, że coś się zbliża, coś, co jasno i niezaprzeczalnie potwierdzi, że Bóg już działa na twoją korzyść. To objawienie to nie tylko odległa obietnica, ale rzeczywistość, która wkrótce zamanifestuje się w twoim życiu w konkretny sposób. Być może w tej chwili czujesz lekkie drżenie, dreszcz, nagły spokój. To nie przypadek. To dotyk boskości, przygotowujący cię na przyjęcie tego, co ma nadejść. Niebo porusza energię i ludzi, aby cud stał się widoczny. To, co kiedyś wydawało się zagmatwane, zacznie nabierać sensu. To, co kiedyś bolało, zacznie się leczyć. Aniołowie mówią, że zostanie ci zesłany konkretny znak. Ten znak będzie bezpośrednim potwierdzeniem, że nadszedł czas zmiany. Może on nadejść w postaci snu, słowa, które głęboko cię porusza, nieoczekiwanego wydarzenia, a nawet intensywnego uczucia spokoju, które ogarnie cię znikąd. Kiedy pojawi się ten znak, będziesz wiedział. Twoje serce natychmiast rozpozna, że to coś od Boga. Napięcie, które tworzy niebo, nie ma na celu wzbudzenia strachu, lecz wzmocnienia twojej wiary. To przestrzeń między prośbą a cudem ujawnia siłę twojego zaufania. I to właśnie w tej przestrzeni boskość działa z największą intensywnością. Aniołowie proszą cię o zachowanie czujności. W nadchodzących dniach coś wyjątkowego zamanifestuje się na twoich oczach. Spotkanie, przesłanie, gest. Wszystko może być częścią planu. Nie próbuj tego kontrolować, po prostu na to pozwól. Im bardziej się poddasz, tym bardziej wszechświat się ułoży. Najciemniejszy moment to zawsze ten przed świtem. Kiedy wszystko wydaje się spokojne, to dlatego, że niebo finalizuje ostatnie szczegóły błogosławieństwa. Aniołowie mówią, jesteś zaledwie kilka kroków od objawienia. I dlatego teraz proszą o wewnętrzną ciszę, spokój i zaufanie. Wyobraź sobie przez chwilę, że całe niebo działa na twoją korzyść. Tysiące aniołów przemieszcza się między wymiarami, otwierając ścieżki i usuwając przeszkody. Nad tobą unosi się energia zwycięstwa, a wszechświat zaraz to wyraźnie potwierdzi. Nie ma się już czego bać. To, co było wątpliwością, staje się pewnością. To, co było oczekiwaniem, przemienia się w spełnienie. Coś się wydarzy, a kiedy to nastąpi, zrozumiesz, że nic nie poszło na marne. Aniołowie proszą tylko, abyś zachował otwarte serce. Nadal wierz, nawet nie widząc. Nadal miej nadzieję, nawet nie rozumiejąc. Nadal módl się, nawet bez odpowiedzi, bo właśnie w tym momencie niemożliwe staje się możliwe. A kiedy nadejdzie znak, a nadejdzie, pamiętaj te słowa, Bóg już zaczął działać. To będzie twoje potwierdzenie, twoja pewność, twój żywy dowód na to, że wiara jest potężniejsza niż jakakolwiek wątpliwość. Aniołowie rozumieją ból, który mieszka w twoim sercu.
Wiedzą, ile razy uśmiechałeś się na zewnątrz, podczas gdy w środku walczyłeś, by się nie załamać. Byli z tobą w ciche noce, gdy łzy były twoim jedynym towarzyszem, a także w dni, gdy zbierałeś się na odwagę, by po prostu iść dalej. Nic nie pozostało niezauważone w oczach boskości. Z każdą łzą rodziła się nowa siła. Z każdą chwilą samotności nawiązywała się nowa więź z niebem. Być może nie zdawałeś sobie z tego sprawy, ale cały ten czas oczekiwania, prób i niepewności wzmocnił twoją duszę i obudził drzemiące w tobie dary. Aniołowie mówią, że żaden ból nie poszedł na marne. Każda strata, każde odrzucenie, każdy objazd były częścią większego celu. Proszą cię, abyś spojrzał wstecz i zobaczył, ile już przezwyciężyłeś. Były dni, kiedy myślałeś, że nie dasz rady, ale dałeś radę. Były chwile, kiedy wszystko zdawało się walić, a jednak ostałeś się. Ta siła nie pochodziła z przypadku, pochodziła z boskiej miłości, która cię podtrzymuje, nawet gdy nie zdajesz sobie z tego sprawy. Niebo chce, abyś zrozumiał, że cierpienie nie jest wyrokiem, jest portalem. Otwiera ścieżki do głębszego duchowego przebudzenia, zdolnego przekształcić ból w mądrość i strata w odnowionej wierze. A teraz, gdy przekroczyłeś dolinę bólu, jesteś gotowy przyjąć światło, które przychodzi po ciemności. Aniołowie mówią, że jest w tobie coś, co nigdy nie zostało złamane. Boska iskra, cząstka Boga, która mieszka w każdym człowieku. To ten płomień, który podtrzymywał cię przy życiu, który pozwalał ci trwać, nawet nie wiedząc jak. Ta iskra świeci teraz jaśniej, ponieważ zbliżasz się do wyzwalającej duchowej prawdy. Nigdy nie byłeś sam. W chwilach, gdy myślałeś, że nikt cię nie rozumie, aniołowie byli przy tobie, delikatnie kładąc ręce na twoich ramionach. W dniach, gdy wszystko wydawało się stracone, szeptali nadzieję do twojego serca. A gdy modliłeś się w ciszy, myśląc, że nikt nie słucha, Bóg słuchał i już zaczynał działać. Boska obecność objawia się nie tylko w wielkich cudach, ale także w drobnych błogosławieństwach codziennego życia. W dniu, gdy słońce wydawało się najpiękniejsze, w uścisku, który pocieszał bez słów, w uśmiechu, który przywracał wiarę, wszystko to było Bogiem przemawiającym przez życie. Aniołowie proszą, abyś od teraz pozwolił tej obecności całkowicie cię ogarnąć. Pozwól, aby boska miłość dotknęła zranionych części twojej duszy. Odrzuć ból, który nosisz w sobie, strach, który wciąż cię powstrzymuje, wspomnienia, które trzymają cię w przeszłości. To, co przeżyłeś, spełniło swój cel. Teraz jest czas, aby uwolnić się i ruszyć ku nowej fazie, która jest dla ciebie przygotowywana. Bóg nie chce, abyś żył z ciężarem wczoraj. Chce, abyś żył z nadzieją na jutro. A aniołowie są tu, aby pomóc ci w tym kroku.
Weź teraz głęboki oddech i poczuj. Wyobraź sobie delikatne światło spływające z góry, otulające twoje ciało, serce i umysł. To światło uzdrawia. To dotyk aniołów przywraca ci energię, oczyszcza z trosk i uspokaja umysł. Pozwól sobie pozostać w tej chwili. Ta energia jest prawdziwa i działa na ciebie właśnie w tej chwili. Aniołowie mówią, że ufając, stajesz się kanałem dla cudów. Nie ma niczego, czego boskość nie mogłaby przemienić. To, co wydaje się niemożliwe w ludzkich oczach, jest proste w obliczu mocy Boga. A kiedy poddasz się z wiarą, wszechświat natychmiast odpowie. Proszę cię, abyś na nowo uwierzył w miłość, nawet po rozczarowaniach, aby znów marzył, nawet po porażkach, aby znów otworzył się na życie, nawet po stratach. Ponieważ każde zakończenie, którego doświadczyłeś, było tylko początkiem czegoś wyższego. Teraz nadszedł czas, aby pozwolić nowemu wejść. Niebo odnawia twoją historię, a ty jesteś przygotowywany do przeżycia najlepszego okresu w swoim życiu. Otwórz swoje serce i przyjmij tę prawdę. Jesteś kochany, chroniony i prowadzony. Boski plan jest aktywny i wszystko, co twoje, jest w drodze. Aniołowie proszą cię teraz, abyś wcielił w życie to, co czułeś podczas tego przesłania. Boska miłość to nie tylko coś, co należy usłyszeć, ale czym należy żyć. A życie pod Bożym przewodnictwem to pozwolenie, aby wiara przemieniła się w działanie. Zacznij od czegoś prostego. Poświęć kilka minut dziennie na ciszę. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i powiedz: Panie, ufam, że już zacząłeś działać w moim życiu. To proste zdanie ma moc, by zestroić twoją energię z wibracją cudu. Powtarzaj je za każdym razem, gdy strach próbuje powrócić i zauważ, jak twoje serce się uspokaja. Anioły nauczają, że wiara objawia się poprzez małe, ale stałe działania. Kiedy budzisz się rano i dziękujesz, kiedy decydujesz się wybaczyć, kiedy działasz z życzliwością, przyciągasz strumień boskiej łaski. Prawdziwa wiara to nie tylko wiara, ale kontynuowanie drogi, nawet jeśli nie widzisz celu. Proszę również o zwracanie uwagi na znaki. Boskość komunikuje się na wiele sposobów, poprzez liczby, muzykę, spotkania, a nawet myśli, które pojawiają się niespodziewanie. Jeśli zauważysz sekwencję taką jak sto jedenaście, trzysta trzydzieści trzy lub siedemset siedemdziesiąt siedem, wiedz, że to nie przypadek. To duchowe kody potwierdzające, że aniołowie są blisko i że Bóg działa na twoją korzyść. Kiedy czujesz tę obecność, zatrzymaj się na chwilę i uznaj, otrzymuję to potwierdzenie. Taka postawa wzmacnia twoją więź z niebem i poszerza pole błogosławieństw wokół ciebie. Aniołowie proszą również, abyś dzielił się światłem. Kiedy niesiesz komuś nadzieję, wszechświat odwzajemnia ją z podwójną siłą. Dobre słowo, gest miłości, modlitwa za kogoś w potrzebie. Wszystko to tworzy fale pozytywnej energii, które powracają zwielokrotnione do twojego życia. Przypominają ci, że myśli mają moc. Dlatego wybierz myślenie o możliwościach, a nie o ograniczeniach. Zastąp strach pewnością siebie, zwątpienie poddaniem się, niepokój wiarą. Za każdym razem, gdy dokonujesz tego wyboru, zmieniasz wibrację swojego pola duchowego i jesteś jeszcze bliżej urzeczywistnienia swojego cudu. Teraz, słuchając tych słów, weź głęboki oddech i poczuj. Wyobraź sobie złote światło, które cię otacza, przynosząc pokój, uzdrowienie i ukojenie. To światło symbolizuje obecność aniołów i działanie Boga w twoim życiu w tej właśnie chwili. Pozostań na chwilę. Chwilę ciszy, poczuj tę energię. Pozwól, by spokój zagościł w twoim sercu. To potwierdzenie nieba, że wszystko idzie we właściwym tempie. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce i chcesz potwierdzić swoją wiarę, wpisz sto jedenaście w komentarzu. Ta liczba jest symbolem nowego początku, manifestacji i mocy boskiej obecności działającej na twoją korzyść. Pisząc ją, mówisz wszechświatowi: wierzę, przyjmuję i ufam. Aniołowie uśmiechają się, widząc potwierdzenie wiary, ponieważ wiedzą, że cud już się dokonuje. Pamiętaj, droga duszo, Bóg już zaczął działać na twoją korzyść. Nawet jeśli nadal panuje cisza, nawet jeśli rezultaty nie są widoczne, boska energia działa w każdym szczególe twojego życia. Żaden ruch nieba nie jest daremny. Każda sekunda, każde spotkanie, każdy znak, który pojawia się na twojej drodze, jest częścią doskonałego planu miłości i odnowy. Aniołowie proszą, abyś zachował tę pewność w swoim sercu. To, co jest twoje z boskiego prawa, nigdy nie zostanie utracone. Okres oczekiwania nie był karą, lecz przygotowaniem. Cierpienie nie było zapomnieniem, lecz wzmocnieniem. Wszystko, czego do tej pory doświadczyłeś, było konieczne, by ukształtować twoją duszę i zrobić miejsce na nowy czas, który właśnie się zaczyna. Nie jesteś sam. Armia światła, która ci towarzyszy, jest aktywniejsza niż kiedykolwiek. Aniołowie są wyznaczeni, by chronić twoje kroki, kierować twoimi decyzjami i inspirować twoje myśli. Niestrudzenie pracują, aby obietnice Boga spełniły się w twoim życiu. Nadchodzące dni będą naznaczone małymi duchowymi potwierdzeniami. Będą to subtelne, ale potężne znaki, pokazujące, że niebo jest w ruchu. Może to być nagły spokój, który ogarnie twoje serce, nieoczekiwane spotkanie, słowo, które wydaje się być wypowiedziane właśnie do ciebie. Każda z tych chwil będzie przypomnieniem boskiej miłości działającej w ciszy. Aniołowie proszą, abyś pośród wszystkiego zachował wdzięczność. Dziękuj nawet przed otrzymaniem.
Wdzięczność to język duchowy, który przyspiesza błogosławieństwa, ponieważ rozpoznaje, że wszystko jest już zapewnione. Kiedy dziękujesz, wszechświat rozumie, że wiara jest żywa, a strumień cudów wzrasta. Pamiętaj, że boska miłość nigdy nie zawodzi. To, co zostało obiecane, nadejdzie. To, co było zablokowane, zacznie płynąć. A to, co wydawało się odległe, zostanie złożone w twoje ręce w idealnym momencie. Zaufaj procesowi, nawet jeśli nie rozumiesz drogi. Zaufanie to niewidzialna nić, która łączy cię z cudem. Aniołowie mówią, nowy cykl już się rozpoczął. Krocz z wiarą, bo niebo otwiera przed tobą ścieżki. Zamknij oczy na chwilę i wyobraź sobie, jak boskie światło rozszerza się w twoim sercu. To światło jest symbolem obecności Boga w twoim życiu. Rozpuszcza strach, leczy rany i przynosi jasność co do następnego kroku. Od tej chwili jesteś prowadzony z większą siłą, większą mądrością i większą miłością. Obietnica została spełniona. Znak zostanie wysłany. Nadszedł czas żniw. A to, co niebo dla ciebie przygotowało, jest wspanialsze niż cokolwiek, czego kiedykolwiek doświadczyłeś. Pozostańcie niezłomni, miejcie otwarte serce i kroczcie z pewnością, że Bóg już zaczął działać na waszą korzyść. Jeśli to przesłanie poruszyło wasze serce, jeśli w dowolnym momencie poczuliście, że słowa te przemawiają bezpośrednio do was, wiedzcie, że to nie przypadek. Aniołowie poprowadzili was tutaj, ponieważ chcieli, aby to potwierdzenie dotarło do waszego ducha. Bóg już zaczął działać na waszą korzyść i od tej chwili nic już nie będzie takie samo. Ten kanał istnieje po to, by szerzyć światło, wiarę i nadzieję. Każdy film, każde przesłanie jest tworzone z miłością i boską inspiracją, aby wzmocnić waszą więź z niebem i przypomnieć wam, że nigdy nie jesteście sami. Jeśli podczas słuchania tego przesłania odczuliście spokój, pocieszenie lub odnowę, kontynuujcie z nami tę duchową podróż. Zasubskrybujcie kanał i aktywujcie powiadomienia, aby nie przegapić żadnych nowych przesłań od aniołów. W ten sposób zawsze będziecie otoczeni słowami, które odżywiają waszą duszę i wzmacniają waszą wiarę. A jeśli chcecie okazać swoje wsparcie w szczególny sposób, możecie to zrobić klikając Super dziękuję tuż pod tym filmem. Twoja darowizna, nawet w wysokości dwudziestu dolarów, to gest wdzięczności, który pomaga utrzymać tę przestrzeń światła aktywną i dostępną dla wszystkich, którzy potrzebują pocieszenia i nadziei. Każda wpłata jest przyjmowana z troską i błogosławiona w intencji pomyślności i ochrony. Podziel się tym przesłaniem z kimś, kto potrzebuje znaku, słowa wiary lub przypomnienia o boskiej miłości. Możesz być narzędziem, którego aniołowie użyją, aby dziś dotknąć innej duszy. Niech pokój, światło i miłość Boga pozostaną z Tobą. Do następnego filmu.